Siemano, witam serdecznie, cześć i czołem, pozdrawiam i zapraszam na kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Evil Island. Evil Island, klątwa zagubionej duszy. Tutaj wcielamy się w postać Zaka, który trafia na jakąś wyspę, na której nie wie, co się dzieje, nie, nie wie za bardzo, co to jest za wyspa, nie wie ogólnie nic, no i w sumie my też razem z nim nic nie wiemy. No i tak, słuchajcie, tutaj właśnie żeśmy sobie dotarli już na tą wyspę. Robimy sobie tak questy, staram się, aby każde zadanie miało jeden odcinek. No a teraz przejdźmy sobie już właśnie do następnego, czyli do magicznej kuli. Magicznej kuli, czyli ogólnie trzeba będzie iść na jakieś tam wyspy, pokonać kilku przeciwników, ale tego dowiemy się za chwilę. Na razie idźmy sobie, porozmawiajmy tutaj ze starszym i z kapitanem.
Erfarze, chciałbym usłyszeć twoją opowieść o magicznej kuli. Na pewno jej nie zapomniałeś. Słyszałem, że jesteś człowiekiem, który definitywnie zna wszystkie odpowiedzi.
Oczywiście pamiętam też o kuli, ale było to bardzo dawno, naprawdę to długa, długa historia.
To nie szkodzi. Nigdzie mi się nie śpieszy. Opowiedz, tylko nie owijaj w bawełnę.
Cóż, złapaliśmy raz goblina i okazało się, że był on sługą orkijskiego jasnowidza. Gobliny to głupie stworzenia, więc trudno było go zrozumieć. Zdołałem tylko zrozumieć, że magiczna kula leży na ołtarzu, gdzieś na najbardziej wysuniętej na południe wyspie. I najwidoczniej orki wysoko ją sobie cenią, ponieważ trzymają wyspę pod mocną strażą. Tak mi przykro, wybrańcze, ale jeśli myślałeś, że kula spocznie w twoich rękach, będziesz musiał o tym zapomnieć. Droga do odległych wysp jest tak niebezpieczna, że nie powinieneś ryzykować.
Główna sprawa to mieć mechanizm do mostu zwodzonego na wyspy, a dotarcie do ołtarza to już mój problem. Posłuchaj, Gorcie, pamiętasz, jak dałeś mi mechanizm do jaskini orków? Nie masz może innego podobnego do tamtego, ale stworzonego do wysp orków, co?
Co chcesz z nim zrobić? Robisz zapasy, e? <laughs> To było niezłe, prawda?
Tak, bardzo zabawne. Masz czy nie?
Cóż, jest o nim pewna historyjka. A wolni łowcy ukradli kufer od orków z wysp i pośród wielu rupieci była tam taka rzecz. Więc załadowali zdobycz na wózek i zaczęli go ciągnąć, ale pokłócili się o coś. Słowo za słowo, no wiesz. I w końcu tylko jeden z nich powrócił, reszta po prostu leżała koło wózka.
Tak, widzę, że to bardzo mili ludzie, bardzo przyjacielscy. Więc mówisz, że gdzie była ta skrzynia?
W środkowych szczytach, niedaleko od drogi, łowca, który wygrał walkę, zabrał wszystko ze sobą, ale nie mechanizm. Komu potrzebny taki rupieć? To dziwny jegomość. Zawsze szuka jakichś głupich części i... O, więc może on wcale nie jest wybrańcem. Nieważne, co mówi starszy.
No i dobra, no to nawet widzę, że tutaj nie będzie magiczna kula w tym odcinku, tylko nawet mechanizm do mm, wysp orków. Ale tak, no tutaj mam coś do zrobienia, to właśnie poza odcinkami sobie mm, popolowałem na podgórzu, wyczyściłem podgórze. Także akurat było na zrobienie tej magii astralnej, żeby po prostu tą siłę sobie zrobić na, na minutę czasu. Będzie to bardzo e, przydatna sprawa. Zdobyć właśnie tę siłę, ale dobra, widzę, że tutaj na razie nie mam doświadczenia, czyli możemy sobie iść um, do tego właśnie po ten cały mechanizm. E, tak. Jakiś dokument. O kurwa, jakiś dokument jeszcze będzie. Dobra, znajdź mechanizm orków. Dobra, najpierw ten mechanizm, bez tego to nie ma mowy o niczym. Tutaj jest dosyć blisko sprawa, no ale jednak mapa jest dosyć ciężka. Jest to dosyć właśnie już późne środkowe szczyty mapa, także jest akurat mapą dosyć ciężką. Dobra, idźmy sobie tutaj po ten mechanizm, przy okazji sobie tutaj trochę tych przeciwników powybijajmy. No, tak, aby kurczę.
Zrozumiałem.
To my tutaj mamy młody czarny dzik. No, w ogóle dam mu radę. Ładnie. To następnego. Ładnie. Tak ci chcę. Robot. A, tego już się nie udało.
To będzie twój koniec.
Dawaj, dawaj. Gruba skóra. No, czarne dziki są już takim dosyć wyzwaniem, słuchajcie, dla Zaka. To jednak jest przeciwnik silniejszy niż to, co mieliśmy do tej pory. Nawet tutaj jest dorosły, kurczę, który ma sześćdziesiąt życia. Pyk. Ale ładnie.
W drodze.
Tak już z nim wygram? Zobaczymy. Na razie, na razie walka trwa. Słuchajcie, na razie walka trwa. Pyk, pyk, pyk. Dawaj go, dawaj go, Zak, kurczę, dawaj go. Na razie jakoś to idzie. Kurczę, nawet, nawet jakoś to idzie. Kurczę, dycha tego expa.
W porządku.
Tutaj jest trochę orków.
Tak.
Kurczę. Ale dobra, to są młode.
Chwileczkę.
Cholera. A, teraz już. A to już nie ma szans.
Zobaczymy. Hmm. Jakoś tu trzeba po cichu, słuchajcie, podejść. Dobra, udało się podejść. Teraz trzeba stąd, słuchajcie, wrócić.
To nie jest twój dzień.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Chwileczkę. W porządku.
Dawaj. Zobaczymy teraz. Cofka, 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 cofka.
Nie mogę biec, dopóki nie odpocznę.
Dobrze. Zajwik. No tu są trochę silni przeciwnicy, za silni dla mnie na tą chwilę.
Nie mogę przejść tędy. W drodze.
No, właśnie to już z tymi łucznikiem jest wojownik. Zawsze wojownikowi łucznik towarzyszy. Samica.
W porządku.
Ale to jest jak na razie trochę dla mnie za silny przeciwnik. Także trzeba będzie po prostu sobie darować walkę z nim.
Tak się zastanawiam, kiedy będę mógł sobie odpocząć.
A wrócimy do tego potem. Już będziemy na przykład tutaj następne zadanie robić.
Tak.
Nawet te pięć punktów do o, tego, do ataku obrony damy, czy ileś tam. No i chociaż już zawsze będzie to coś, słuchajcie. Mm, także teraz tak sobie e, wróćmy do wioski. Mamy mechanizm. To jest najważniejsze. Mamy mechanizm, to jest najważniejsze. Jakiś dialog z kimś jest? Nie. Nie ma z nikim dialogu tutaj jak z Expem dwieście trzydzieści. No niby ja bym dał na przykład pod włócznie, to miałbym te pięć punktów. Ale no, kurczę, tak pod włócznie. Bardziej bym szedł, kurczę, pod coś innego niż pod włócznie. Chociaż niby włócznie najmocniejsze są. E, tutaj jeżeli chodzi o, powiedzmy, damage'a, no to włócznia byłaby na, taka najsilniejsza, słuchajcie. A jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Zaraz sobie pomyślimy. Dobra, e, ale cóż, no teraz sobie może zapiszmy giereczkę i myślę, że na tym sobie tutaj laj, e, miałem powiedzieć live'ika, e, odcinka zakończymy. Teraz będziemy szli sobie po dokument, a potem na przykład może po magiczną kulę, o, w ten sposób, albo po magiczną kulę, a potem po dokument. Zobaczymy, jak to pójdzie.
Zobaczymy, które będzie z tych pierwsze, żeby po prostu bliżej było, a potem sobie będziemy następne robić. No dobra, no ale tak, dziękuję bardzo ogólnie za oglądanie. Życzę miłego popołudnia, miłego wieczoru, zależy od kiedy będziecie to oglądać. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, komentarza, a także subika na kanale. Do zobaczenia na live'ach, do, do usłyszenia w odcinkach. Siemano, cześć, pozdrawiam.